Wkrótce się dowiem, kim jest Gaston. Wszystko dzięki Tobie, bo to zgadłeś hasło. Przejrzę dokładnie jego dokumenty. Ale się boję. Chodź. To normalne. Ale teraz nie możesz się wycofać. Już nie jestem tego taka pewna. Myślę, nie mogę, Chyba nie, nie potrafię. No, no, no le mucho, porque... Nie zastanawiaj się długo. Boga to jutro wraca. Co? Ty zawsze nawalasz Już to słyszałam. Wszyscy są przeciwko mnie. Czemu tak mówisz? Zapomniałeś, co było na wycieczce? Nic takiego. Ośmieszyłam się jak nigdy w życiu, ale odegram się na wszystkich. Co? Oczywiście nie na tobie i nie na nikim z naszej grupy. Zacznę od mi kolucci Dobrze wiem, jak ją zniszczyć. Święta panienko, wybacz, że nosiłam te kostiumy. Nie chcę prowokować u innych złych myśli. Jednak na plaży takie rzeczy są dozwolone. Przepraszam. Co tam? Przy tym komputerze robisz się bardzo nerwowa. Nic ci nie jest? Mnie? Jasne, że nie. Masz z widy i bardzo dziwne myśli. Jak to dziwne, że chłopcy mają zdrożne myśli? Nie mówiłam o chłopakach. Doprowadzasz mnie do szału. Co z tobą? Czekaj. Ja zwariowałam? Co Uspokój Miguela. Nie wiem, co się stało, ale wpadł w szał. Ja? Tak. Ja się zajmę miją. Bez nich nie będzie zespołu, występów, tras i lasek. Słyszałeś? Ale zrobię to dla zespołu, nie dla ciebie. Jasne. Johnny na pewno znów zaproponuje nam turnę. Nie chciałabym z tego zrezygnować. Ja tym bardziej. No właśnie. Chcę coś wyjaśnić. Co? A raczej spytać. Tak? Pamiętasz naszą rozmowę w samolocie?

Przepraszam, co jest, Javi? Jesteśmy zajęci. Spadaj. Nie widzisz, że coś go gryzie? Co się stało? Chodź. Co to jest? Wybacz, ale miewam straszne doły. Wtedy płaczę i krzyczę z byle powodu. Nie przejmuj się. Lubię ludzi, którzy okazują swoje emocje. Martwi mnie tylko przyczyna tej depresji. Co się stało?

Me molesta mucho. tak mówisz? Ay. Es que por za nim. Roberta, tu diario. Przeczytał to w twoim pamiętniku. ¿On ci to powiedział? No mnie me mnie, Wszystkim. Ale se lo a todos.

Kto tam? Mia. Mia Ktoś ci to przysłał Kto? Spójrz Co to? Otwórz Od kogo to? Nie wiem Było na recepcji, ale wygląda super Otwórz no Zobaczmy to chyba od mojego taty. Szczeniak. Chodź, kochanie. Kto ci go dał? Nie wiem. Daj go. Tak, to pismo mojego taty. Mia. Wiem, że żaden prezent nie ukoi twojego bólu, ale znam kogoś, kto cię od czasu do czasu rozweseli. W szkole nie wolno trzymać psów, więc uważaj, żeby go nie zobaczyli. Za parę dni ktoś zabierze go do domu. Tymczasem niech cię parni. Kochający tata.

Indeks z serem, miała być panela. Zachowujesz się dokładnie jak twoja mama A co ty o niej wiesz? Byłyśmy bliskimi przyjaciółkami Znam cię od urodzenia Często tańczyłam za Almą Panela. Spiegujesz mnie na jej polecenie? Nie. Straciłam pracę, a ona mi pomogła. Jest bardzo dobra. Nie dla mnie. Nie chcę o niej gadać. To ladacznica. Nieprawda. Nie mów tak o swojej mamie. Nie mów tak o swojej mamie. Jeśli nawet niewiedzkim zaszła w ciążę, zasługuje na takie miano. Osądzasz ją jako kobietę, ale jako matka robiła dla ciebie wszystko. Biedna Alma liczyła na to, że życie wynagrodzi jej cierpienie cudowną, otwartą i inteligentną córką. No ale niestety nie udało się.